Cześć, witam Cię na piątej lekcji naszego kursu, który ma za zadanie zaznajomienie Cię z gramatyką języka angielskiego. Dzisiaj pora, żeby przejść do piątego sposobu. Zauważmy, że pominęliśmy na razie sposób czwarty. Na to jeszcze przyjdzie czas, wtedy kiedy ogarniemy sobie wszystkie te pięć sposobów, czyli od 1 do 6, ale na razie bez czwartego. Później do tego czwartego wrócimy i dowiecie się też dlaczego. Ok, przejdźmy do rzeczy. Piątego sposobu używamy do czynności, które są w trakcie wykonywania. Innymi słowy, mówimy o wykonywaniu i trwaniu danego działania. W przeciwieństwie do sposobu trzeciego, gdzie mówiliśmy o czynnościach ogólnych lub w sposób generalny, teraz będziemy mówić o konkretnych wystąpieniach poszczególnych działań. Pokazywałem już tą różnicę, gdy mówiliśmy o sposobie trzecim, ale teraz, skoro już mówimy o piątym, możemy się bliżej jej przyjrzeć, ponieważ mamy lepsze porównanie. Zauważmy, że jesteśmy na piątej lekcji, piątym sposobie i na każdej z nich podkreślam, jak ważne jest w języku angielskim to rozróżnienie na to, co jest konkretne i ogólne, na konkret i ogół. Ok, więc spójrzmy sobie, jak wygląda to porównanie sposobu trzeciego i piątego. Przygotowałem to tak, jak ja tutaj to widzę. Mamy tutaj linię czasu, czyli to, co było, jest tutaj, to, co się dzieje w tym momencie, jest na czerwono. Więc najpierw sobie spójrzmy na to, co się dzieje tutaj. Istotne jest to, że to się dzieje teraz i ważne jest to, że dzieje się to nie tylko teraz, ale również obejmuje dłuższy okres czasu. No i przejdźmy sobie do pierwszego zdania. Messi drybluje w pięknym stylu i właśnie mija połowę boiska. No, jest to na pewno fragment komentowania jakiegoś meczu, fragment komentarza i na pewno był on wypowiadany w trakcie akcji, tak? Lub jest wypowiadany w trakcie akcji, trzymajmy się tego czasu teraźniejszego. I przeciwstawne mu zdanie ze sposobu trzeciego, Messi trenuje codziennie samotnie. Czyli to już się nie dzieje w momencie wykonywania, aczkolwiek może się dziać, ale ważne jest to, że nie dzieje się tylko teraz, ale obejmuje dłuższy okres czasu. Szukam twojego kierownika, nigdzie nie mogę go znaleźć. Czyli jestem w trakcie poszukiwań, dzieje się to teraz, to jest w tym momencie istotne, szukam jakiejś informacji. Albo zawsze szukamy tylko najlepszych ludzi do naszego zespołu.
To już się dzieje przeważnie, zawsze. Działo się, dzieje i będzie się może jakiś czas jeszcze dziać. Ania zajmuje się właśnie swoim najważniejszym klientem, czyli wiemy, że jest w tym momencie zajęta. Lub Ania zajmuje się obsługą kluczowych klientów. Robi to generalnie, zazwyczaj. Pospiesz się, autobus nadjeżdża. Czyli wyobrażamy sobie sytuację, w której autobus toczy się w naszym kierunku lub autobusy z Warszawy zwykle przyjeżdżają spóźnione. Mam tutaj zwykle przyjeżdżają, czyli dzieje się to nie w tym momencie, ale możemy powiedzieć, że jest to generalnie teraźniejsze zdanie, prawda? Naprawdę niczego teraz nie jem, czyli próbujemy kogoś przekonać, że w tym momencie nie konsumujemy, albo nie jadam mięsa, czyli nie jest istotne, czy teraz jem, czy nie jem, ważne, że generalnie nie jadam. Zauważmy, że możemy nawet to przeciwstawić w jednym zdaniu, prawda? Zwykle nie jadam mięsa, ale teraz jem kurczaka. Więc obydwa zdania są prawdziwe, prawda? I pierwsze jest zwykle nie jadam mięsa jest generalnym zdaniem, ale teraz jem kurczaka, czyli zrobiłem dzisiaj wyjątek i w tym momencie jest to sposób piąty, czyli mamy tu połączone. Wszystko zależy od tego, ile czasu marnujesz na Facebooku, czyli to już jest generalne, tak? Ile czasu generalnie marnujesz, albo znowu marnujesz czas na Facebooku, czyli siedzisz i oglądasz zamiast zająć się pracą. Paweł biegnie na spotkanie komitetu rządowego, czyli jest w ruchu, pewnie jest spocony, pewnie jest zdenerwowany, albo Paweł należy do ważnego komitetu rządowego, czyli Paweł generalnie tam należy, on tam bywa. Zauważmy, że słowo należeć do komitetu, do jakiegoś klubu, nie sposób tego powiedzieć w czasie takim właśnie, w sposobie piątym, w czasie takim super teraźniejszym, ponieważ to się nie dzieje tu i teraz, prawda? To nie jest czynność. Okej. Sposób, w jaki rozmawiają z klientami, sprawia, że odnoszą duże sukcesy. Tak? Czyli wiemy, że coś potrafią, wiemy, że to raz na jakiś czas robią i przynosi im to rezultaty. Lub to zdanie teraźniejsze, takie super teraźniejsze, sposób, w jaki pan ze mną rozmawia, nie rokuje panu dużego sukcesu. Czyli w tym momencie pan ze mną rozmawia i w tym momencie czynię tę uwagę. No dobra, mam nadzieję, że złapaliśmy tą różnicę między tym, co się dzieje tu i teraz, czyli tego typu zdaniem, a tym, co się dzieje być może tu i teraz, ale nie jest to istotne. Istotne jest też to, że to jest generalna prawda lub powtarzająca się czynność.
A tak wygląda właśnie różnica między trzecim a piątym sposobem. Teraz może troszeczkę o strukturze tego zdania w języku angielskim. Sposób piąty, podobnie jak trzeci, również ma operator. W odróżnieniu od sposobu trzeciego, operator stosujemy w każdej strukturze, czyli w pytaniu, w twierdzeniu i w przeczeniu. Również właśnie w stwierdzeniu, w sposobie trzecim, w twierdzeniu go pomijaliśmy. Zwróć uwagę, że dzięki temu, że operator w trzecim sposobie jest pomijany, wiemy, że jeśli go nie ma, to musi to być trzeci sposób, bo tylko tam go pomijamy. Operatorem w dzisiejszym sposobie jest czasownik być. Może krótko przypomnijmy sobie jego odmianę. Musimy wrócić do sposobu pierwszego, bo tam ostatni raz z tą pełną odmianą się spotkaliśmy. Odmiana czasownika być. Zobaczmy. I am, ja jestem, you are, ty jesteś, he lub she lub it is, czyli on, ona, ono lub to jest. We are, my jesteśmy, you are, wy jesteście i they are, czyli oni są. Czyli tego właśnie czasownika, szczególnie samej tej formy am, are, is, będziemy używać jako operatora w zdaniu typu piątego. Spójrzmy też przy okazji na porównanie operatorów, czyli przejdziemy sobie ponownie tutaj i mamy tutaj operatory. Przypomnijmy sobie, że w sposobie pierwszym był jego brak, ponieważ czasownik być nie potrzebuje operatora. Sposób drugi to jest też czasownik być, czyli też tutaj brak operatora. Sposób trzeci mieliśmy operator do, czyli słówko, które normalnie oznacza coś robić. W sposobie czwartym będziemy mieć czasownik have i sposób piąty dzisiaj mamy czasownik to be, czyli jak widzimy, te operatory są dosyć powszechne. I teraz dodatkowo, oprócz tego, że stosujemy operator, do czasownika oznaczającego wykonywaną czynność dodajemy końcówkę ing. Końcówka ta jest taka sama dla wszystkich osób i jak zobaczymy również potem, dla wszystkich czasów w tym typie. Zatem to tylko operator nam mówi, z jaką osobą mamy do czynienia, no bo czasownik się nie zmienia, zawsze ma końcówkę ing. Oraz, jak później zobaczymy, też tylko operator będzie nam coś mówił o czasach, bo czasownik nam się też nie zmieni. Ok, więc pora przejść już do konkretnych przykładów.
tego struktury sposobu piątego. Mamy tutaj sposób piąty i zaczynamy jak zwykle od twierdzenia. Jeszcze na chwileczkę wróćmy do tych wszystkich pięciu struktur, które za każdym razem omawiamy. Mamy twierdzenie, przeczenie, pytanie o podmiot, pytanie zamknięte i pytanie otwarte. To są te pięć podstawowych struktur, z jakimi mamy najczęściej do czynienia i które musimy znać, potrafić konstruować w każdym z tych sposobów. Ok, czyli zaczynamy od twierdzenia. Twierdzenie w języku polskim wygląda tak. Ja biegnę do sklepu, czyli robię to w tym momencie. Skoro ja biegnę do sklepu i skoro mamy czasownik biegnę, który ma bardzo fajną odmianę w języku polskim, biegnę, biegniesz, biegną, biegniecie, to ja mamy w nawiasie, ponieważ słówko, przepraszam, zdanie biegnę do sklepu jest równoznaczne ze zdaniem ja biegnę do sklepu. To słowo ja jest opcjonalne, ale już to kiedyś mówiliśmy, prawda? I tak to się będzie powtarzać, że w języku angielskim to I, czyli podmiot, jest niezbędny. Nie mogę powiedzieć, nie mogę zacząć od tego miejsca albo od tego. Muszę od początku. I am, ponieważ to jest czasownik być w tym przypadku i to nam sprawuje funkcję operatora. Running, czyli run z końcówką ing, tutaj dodatkowo ta litera N jest podwojona, o tym będziemy mówić w innym odcinku. To the shop, czyli do sklepu. Czyli w porównaniu z językiem polskim mamy słówko I, które się pojawiło koniecznie, w języku polskim było opcjonalne. Mamy am, który jest operatorem i nie ma odpowiednika w języku polskim. No i biegnę ma odpowiednik i do sklepu też ma odpowiednik. Dodatkowo możemy sobie to skrócić, czyli zamiast mówić I am, powiedzieć po prostu I'm. I'm running to the shop. I tak też będziemy mogli to sobie skracać w każdym z tych przypadków, jeśli będziemy mieć czasownik być, bo czasownik być możemy praktycznie zawsze skrócić, prawda? Możemy powiedzieć zamiast you are powiedzieć you're, zamiast he is powiedzieć po prostu he's. Dobrze, mamy twierdzenie. Kolejną strukturą jest przeczenie, więc przechodzimy do przeczenia. Przeczenie, dodajemy słówko not, podobnie jak w poprzednich wszystkich sposobach. Ja nie biegnę do sklepu, znowu to ja jest optymalne, przepraszam, opcjonalne. I am not running to the shop, czyli dodajemy to nie praktycznie w tym samym miejscu, co w języku polskim. Nie powinno tu być problemu. Skracamy I am znowu, jeśli chcemy. I'm not running to the shop.
Można tutaj zauważyć, że na przykład w drugiej osobie liczby pojedynczej ten skrót będzie wyglądał troszkę inaczej, ponieważ będzie na przykład you are not running to the shop, wtedy you, czyli tą część zostawiamy, a skracamy you are, przepraszam, are not, czyli aren't z tego robimy. Pokażemy to później i w ćwiczeniach, i na lekcjach. Kolejną strukturą jest pytanie o podmiot. Pytanie o podmiot, czyli wtedy, kiedy nie wiemy, kto wykonuje czynność w naszym zdaniu. Tu mamy pytanie o podmiot. I w języku polskim by to na przykład brzmiało: kto biegnie do sklepu? Czyli wiemy, że się coś dzieje, ale nie wiemy, kto to wykonuje. No i w języku angielskim mamy podobnie prostą konstrukcję: who is running to the shop? Jak pamiętamy ze sposobu trzeciego, to pytanie o podmiot, czyli to słówko who pytające o podmiot, traktujemy jako trzecią osobę liczby pojedynczej, czyli tak jakby to było on lub ona, i dlatego mamy tutaj operator is, operator, który nie ma odpowiednika w języku polskim. Who is running to the shop? Ok. Kolejna struktura to pytanie zamknięte, czyli takie pytanie, na które możemy odpowiedzieć tak lub nie, czyli pytanie, które nie pozostawia nam za dużo pola do manewru przy odpowiedzi. I w języku polskim tworzymy to za pomocą słówka pytającego czy, czy ja biegnę do sklepu, ale słówko czy jest opcjonalne, jak pamiętamy, czyli gdybym się odpowiednio zaintonował zdanie ja biegnę do sklepu, to też by oznaczało to samo. Mało tego, nawet mogę się pozbyć tego ja, bo mamy świetną odmianę czasownika i powiedzieć biegnę do sklepu, czyli też to zdanie byłoby zrozumiałe. Natomiast w języku angielskim nie ma takiej możliwości. Nie możemy ominąć ani inwersji, która nam zrobi czy, ani tego słówka I. Czyli przypomnijmy sobie, że w zdaniu twierdzącym brzmiało to I am running to the shop, a tutaj w pytaniu będzie am I running to the shop, czyli mamy inwersję. Inwersja tworzy nam pytanie zamknięte, czyli znowu powtarzam to, co w poprzednich sposobach, bo to wszystko się powtarza. Sprawdźmy jeszcze dla przypomnienia, jak ta inwersja się powtarza. Czy to na pewno jest taka uniwersalna zasada. I zobaczmy, ja już to pokazywałem, ale warto to odświeżyć, po to, żeby ta mapa została nam w pamięci. Czyli w sposobie pierwszym, zobaczmy, mamy inwersję, w sposobie drugim mamy inwersję, w sposobie trzecim jest inwersja, w sposobie czwartym wszystkie te zdania tworzą nam pytania zamknięte. W sposobie piątym i w sposobie szóstym, którego jeszcze nie znamy, tak jak czwartego, ale już możemy powiedzieć, że inwersja jak najbardziej tam jest. Ok, i teraz W naszych strukturach mamy pytanie otwarte, czyli pytanie, które wymaga od nas dodania jakiejś informacji, już nie wystarczy powiedzieć tak lub nie. Mamy tutaj dwa rodzaje pytań otwartych, zaraz powiem dlaczego. No i też od dlaczego się zaczyna nasze pytanie otwarte. Dlaczego on biegnie do sklepu? Czyli tutaj dlaczego nie możemy już pominąć, ponieważ jest to dosyć istotne słówko pytające, ale on możemy pominąć, jeśli wiemy, że to jest on, a nie ona. Dlaczego biegnie do sklepu? Dlaczego on biegnie do sklepu jest też oczywiście poprawne. Ta odmiana tutaj w języku polskim jest niejednoznaczna, ponieważ biegnie może to być też kobieta lub dziecko. Natomiast oczywiście możemy sobie to pominąć, jeśli wiemy, o kogo chodzi. W języku angielskim nie możemy. Ponownie musimy to powiedzieć. I słówko pytające też musimy wstawić. Why is he running to the shop? Czyli inwersja, jak widzimy, też tutaj jest. Czyli w pytaniach otwartych nie możemy pozbywać się inwersji tylko dlatego, że dajemy słówko pytające. Zobaczcie, że poza tym, że jest ta inwersja, ten operator, który nam tutaj wskoczył, zdanie wygląda bardzo podobnie do języka polskiego. I drugi typ zdania otwartego, zdanie otwarte z przyimkiem na końcu, czyli z informacją, która jest niedopełniona, której właśnie szukamy. Czyli tutaj mamy taki przykład, na co on się patrzy, albo na co się patrzy, jeśli chcemy pominąć w języku polskim słówko on. I w języku angielskim będzie what is he looking at? Czyli podobnie jak w sposobie trzecim. No i w pierwszym też to słówko na, które nam tworzy razem ze słówkiem co to pytanie otwarte, to słówko na przechodzi nam na końcu, ponieważ dopiero do tego słówka damy to dopełnienie, którego szukamy, nie? On się patrzy na ciebie. Ok, what is he looking at? Tak to wygląda. No i to już jest ostatnia struktura, czyli jak widzimy, wszystkie te rzeczy, o których mówiliśmy wcześniej, te koncepcje takie jak operator, inwersja, te struktury, pytania zamknięte, otwarte, przeczenia, twierdzenia, je wszystkie będziemy używać cały czas. Czyli już mamy piąty sposób i cały czas tego używamy i też będziemy. Dlatego tak ważne było na początku wprowadzenie tych wszystkich pojęć.
I co jeszcze ważne, że cały czas też mówimy, jak ważne jest rozgraniczenie pomiędzy tym, co konkretne i tym, co ogólne. To jest jedna z najważniejszych rzeczy, do jakich musicie się przyzwyczaić, zarówno na poziomie poszczególnych rzeczowników, czyli rzecz, o której mówię, jest ogólna lub konkretna, jak i, jak teraz widzimy, też czasowników, czyli czy czynność, o której mówię, jest ogólna czy konkretna. I to jest kluczowe w doborze czasu w języku angielskim, tych takich przerażającej ilości czasu w języku angielskim, która spędza uczącym się sen z powiek, a która wcale nie jest trudna i skomplikowana, jeśli właśnie zrozumiemy, że musimy podjąć kilka pewnych wyborów na początku, mówiąc, czy chcemy powiedzieć coś o czymś generalnym czy konkretnym. No i to by było na dzisiaj wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Zapraszam do kolejnego sposobu już niebawem i do zobaczenia.